W dwa tysiące siódmym roku we Włocławku powstała Młodzieżowa Rada Miasta. dwudziestu pięciu uczniów włocławskich szkół miało podejmować ważne dla młodych ludzi decyzje. Tymczasem od kilku miesięcy radni nie spotykają się. Czy to stawia pod znakiem zapytania sens funkcjonowania Młodzieżowej Rady Miasta?
Podmiot jak, taki jak jest Młodzieżowa Rada Miasta powinna funkcjonować, aczkolwiek nie w tej formule, y, która jest na dzień dzisiejszy, bo moim zdaniem y, zestawiając tą jeszcze funkcjonującą kadencję z poprzednimi kadencjami, no to y, tamte mogą się poszczycić no, wieloma sukcesami, chociażby to, że ich pomysł stał się potem uchwałą dorosłej Rady Miasta. A ta kadencja no, jest taka troszeczkę nijaka, y, tak naprawdę nie ma jakichś takich znaczących sukcesów.
Powodów słabego funkcjonowania Młodzieżowej Rady doszukują się również jej obecni członkowie.
Wydaje mi się, że dostajemy szansę na coś, żeby coś zmienić, jakąś, jakieś perspektywy, ale y, ludzie, którzy przychodzą do tej rady, czują się bardziej politykami niż działaczami.
W tak młodym wieku?
Właśnie wydaje mi się, że niestety tak.
Co ciekawe, kilka tygodni temu z Młodzieżowej Rady Miasta wypisało się na własne życzenie dziewięciu młodych radnych. Są również szkoły, które nie pozwalają swoim uczniom na kandydowanie do Rady Młodzieżowej.
To są młodzi ludzie, którzy czerpią wzorce z osób dorosłych, ale wymagają pokierowania, wymagają takiej osoby, która, która tą młodzieżą pokierowałaby.
Jak się dowiedzieliśmy, jest szansa, że do najbliższego posiedzenia Młodzieżowej Rady Miasta dojdzie na początku przyszłego roku, po kolejnych wyborach uzupełniających. Maciej Gogołkiewicz, Telewizja Kujawy.
Od początku roku w powiecie włocławskim zanotowano sto osiem włamań do budynków mieszkalnych oraz sześćdziesiąt siedem przypadków rozbojów na terenie miasta. Biorąc pod uwagę statystyki, warto zwrócić uwagę na kwestię poprawy bezpieczeństwa w mieście. Straż Miejska przekonuje, że społeczeństwo powinno brać udział w kreowaniu porządku publicznego. Jednym ze sposobów aktywizacji, zwłaszcza młodzieży, jest udział w Pomorskiej Olimpiadzie Wiedzy o Bezpieczeństwie, której pierwszy etap odbył się właśnie dziś.
Gdy będziemy angażować młodych ludzi w kreowanie własnych pomysłów na to bezpieczeństwo, to z pewnością może to przynosić również w tym zakresie efekty. Kolejnymi innymi celami to jest chociażby to, żeby młodych ludzi w szkołach pobudzić do pewnych przemyśleń w tym zakresie, ale również liczymy na to, że gro tych osób, które z, będą się orientować tak naprawdę w tej tematyce, przystępując w przyszłości do rekrutacji, czy chociażby do Straży Miejskiej, do Policji, do innych służb mundurowych, będzie miało już jakąś wiedzę w tym zakresie.
Uczniowie szkół ponadgimnazjalnych mają już pewne spostrzeżenia dotyczące poprawy bezpieczeństwa w mieście.
Śródmieście, które ma za mało ochrony i trzeba by zwiększyć tam Chociaż żeby trochę więcej straży miejskich tam chodziło, bo naprawdę jest bardzo źle.
Wziąłbym więcej patroli na miasto, po- wysłał. E, takie tam e, o, ulice, które są bardziej niebezpieczne. Wzmożył e, tam większość, ilość policjantów i straży miejskiej i po prostu to chyba starczyłoby we Włocławku.
Wprowadziłbym coś, co y, pozwalałoby policjantom y, na szerszą kontrolę ludzi, ponieważ y, no dzisiaj, no nie oszukujmy się, widzimy, jak y, idzie dwóch y, dwumetrowych kolesi, po przejściu nic policjanci nie robią, tak, a idzie jakaś stara babcia, to wpisują jej mandat i to jest moim zdaniem złe. Powinni rozszerzyć prawa policjantów, żeby mogli w takich, żeby się nie bali w takich sytuacjach reagować.
Natalia Chlińska, TelewizjaKujawy.
Sporo emocji wywołuje temat połączenia włocławskiego szpitala i stacji pogotowia ratunkowego. W ich miejsce, zgodnie z uchwałą Sejmiku Województwa z sierpnia bieżącego roku, powstanie jedna nowa placówka. Radni Sojuszu Lewicy Demokratycznej Sejmiku wystąpili do wojewody z zaskarżeniem uchwały. Ten jednak dokument odesłał. Również przewodnicząca Sejmiku odmówiła uchylenia uchwały.
Więc złożyliśmy w poniedziałek pozew do Wojewódzkiego Sądu, do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Bydgoszczy o jej rozpatrzenie. My cały czas mówimy o majątku. Czy ten majątek, który został przez lata wypracowany, powinien być w taki sposób zagospodarowany? Niech to rozstrzygnie sąd. Zobaczymy. I nikt nie powinien się na nas denerwować, że my w imieniu naszych wyborców dochodzimy do tego, do, do, do takich działań. Jest zwolenników, ale jest wielu przeciwników takiego rozwiązania. Dlatego my chcemy, żeby ktoś niezależny od nas to zbadał.
Radni S L D sądzą, że na połączeniu jednostek stracą mieszkańcy podwłocławskich gmin, w których działają filie pogotowia ratunkowego z własnymi karetkami.
Obawiamy się znowu, że jeżeli to wszystko będzie włączone do szpitala, to prawdopodobnie te karetki będą potrzebne w szpitalu, bo szpital nie ma swoich karetek. Z tego co wiemy, to chyba z Torunia gdzieś są wynajmowane, a więc to wszystko zmierza do tego, żeby ratować szpital kosztem właśnie dobrze funkcjonującego pogotowia.
Więcej o planach związanych z utworzeniem Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego we Włocławku w piątek w rozmowie z gościem telewizji Kujawy.
Dziś w Urzędzie Miasta odbył się pierwszy z zaplanowanych bezpłatnych dyżurów eksperta z Toruńskiej Agencji Rozwoju Regionalnego. Przez kilka godzin osoby, które planują założyć działalność gospodarczą, miały szansę uzyskać cenne rady.
Możemy oczywiście poinformować takiego przedsiębiorcę, przyszłego przedsiębiorcę o etapach zakładania działalności gospodarczej, tak, czyli po kolei, krok po kroku, Wszystkie urzędy, które, jedno okienko, które przedsiębiorca, przyszły przedsiębiorca musi przejść, aby założyć taką działalność gospodarczą, o wyborze formy prawnej, o wyborze formy opodatkowania. Te wszystkie informacje oczywiście taki przyszły przedsiębiorca znajdzie u nas.
Zakładanie działalności gospodarczej wymaga wypełnienia kilku dokumentów, które dostępne są w Biurze Obsługi Mieszkańców, do którego co dzień kieruje się kilkadziesiąt osób rozpatrujących tę możliwość. Pojawiają się także osoby, które chcą zmienić charakter już istniejącej firmy. Do nich dyżury ekspertów są również skierowane.
Przedsiębiorcy mogą uzyskać też informacje takie organizacyjno-prawne ze funkcjonowania firmy w naszym, naszym ustroju, w rzeczywistości, tak ewentualnie pod kątem usług marketingowych czy pod kątem usług finansowych, które są niezbędne każdemu przedsiębiorcy przy planowaniu działalności bądź jej rozwoju.
Dyżury będą odbywać się w każdy pracujący czwartek miesiąca w Biurze Obsługi Mieszkańców. Osoby zainteresowane mogą wcześniej umówić się z konsultantem telefonicznie lub mailowo. Monika Grzanka, TelewizjaKujawy. szóstego grudnia obchodzone są Mikołajki. Tego dnia obdarowujemy się prezentami i upominkami. Znajdowane pod poduszką lub w bucie najbardziej cieszą dzieci.
Od Mikołaja dostaliśmy słodycze mi, Mikołaja długopis i czekoladkę.
Ja dostałem pod buta ten y, zegarek, y, taką fajną grę, takie czekoladki, czekoladka Mikołaja.
W zespole szkół numer trzy Mikołajki połączone zostały z obchodami Międzynarodowego Dnia Osób Niepełnosprawnych.
Mamy tolerancję, mamy opiekę, mamy radość dzisiaj i cieszymy się razem z Mikołajem. Mamy święto, nie ma dzisiaj lekcji.
W specjalnie przygotowanych salach uczniowie przenieśli się do świata bajek, przygotowywali świąteczne ozdoby i odkrywali tajemnice świata przyrody. Nie zabrakło wspólnego śpiewania piosenek, prezentacji cheerleaderek, a prezenty rozdawał święty Mikołaj rodem z Laponii.
Dzieci dostały prezenty. No i wielka radość była dzisiaj. Ja trzy dni jechałem i trzy noce, żeby specjalnie dzisiaj dojechać.
Od dziś większość stacji radiowych i telewizyjnych nadaje piosenki o świętach, a ozdoby świąteczne, w tym stojące na dachu domu handlowego Kujawek Mikołaj, zachęcają do udziału w bożonarodzeniowych kiermaszach, takich jak ten, który odbył się dzisiaj w Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego. A jego organizatorami byli słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Nasi studenci mają okazję po raz pierwszy w czasie Bożego Narodzenia, właściwie w okresie poprzedzającym Boże Narodzenie, wystawić swoje prace. Dzisiaj gościmy aż czternastu wystawców, z czego są to osoby należące do Pasji, nasi studenci oraz piekarnia osiedlowa Południe i Pasieka Gawin.
Wigilia już za osiemnaście dni. Przed nami czas świątecznych przygotowań i oczekiwania na spełnienie przez świętego Mikołaja marzeń. Monika Grzanka, TelewizjaKujawy.
Kluby sportowe działające w naszym mieście specjalnie na Mikołajki przygotowały dla uczniów wiele atrakcji.
Dla dzieci mamy bardzo dużo pokazów, między innymi występy Judyty Witkowskiej Dance Studio, występ zespołu rockowego z zespołu szkół elektrycznych, występ młodych solistów, którzy są z terenu tutaj Włocławka i działają, między innymi uczniów, którzy zagrają, zaśpiewają.
Przyjemność na pewno dzieciakom zrobić. Głównie dla nich tutaj przyjechaliśmy. Zaprosili nas pod.
Zostaliśmy zaproszeni, jesteśmy z Zespołu Szkół Elektrycznych Włocławka. Zostaliśmy zaproszeni, no i pojawiliśmy się, tak, żeby zagrać.
Robimy, żeby pokazać nasze umiejętności, co umiemy zrobić y, z piłką, no, na przykład w parach lub sam. Różne zwody z piłką, prowadzenia i w ogóle. Co się da, to będziemy robić.
Sportowe Mikołajki to nie tylko okazja do otrzymania prezentu od świętego Mikołaja, ale także mobilizacja do aktywności fizycznej. Podczas imprezy za najlepszy doping na trybunach oraz transparenty z logiem szkoły wręczano puchary. Atrakcji nie zabrakło także na lodowisku przy hali Osir. W godzinach popołudniowych dzieci mogły pojeździć na łyżwach za darmo, a przy okazji dostać słodkości od świętego Mikołaja.
Renifery są zaparkowane, yy, proszę bardzo, tutaj za wypożyczalnią łyżew. Będziemy tutaj bardzo często przyjeżdżać. Jutro też będziemy, oczywiście. No cóż, cóż więcej. Świetna zabawa, zapraszamy wszystkich.
Natalia Chlińska, TelewizjaKujawy.